Hejka, ja właśnie podjechałam pod stajnię. Boże, jaka ta czapka ma ogromny daszek, zauważyliście to? Nieważne. Podjechałam pod stajnię i dzisiaj nie wsiadam na Arona, ponieważ jest po masażu. Miał w niedzielę, czyli dwa dni temu masaż i był on dość głęboki, więc no nie mogę na nim jeździć, bo jest taki obolały trochę, powiedzmy. No, więc biorę go na lonżę, a tak poza tym zrobię mu takie małe spa. Zresztą zobaczycie. Odcinek będzie nosił tytuł Co robię w stajni, kiedy nie wsiadam, także zaraz wam to wszystko pokażę i idziemy po Irona, bo jest na padoku. Patrzcie, jaką mam super stylówę. Za duża koszulka, dresy i stare buty. Mega. Siema Iron. Patrzcie, jaki język. Irek, chowaj jęzor. Iron, idziemy na spa. Dzisiaj nie ma roboty za wiele, tylko trochę na lonży, a potem na spa. <laughs> Chociaż nie, najpierw cię chyba wykąpię. Później na lonżę, to wyschniesz na lonży. Tak, to jest dobry plan. Aaron, idziemy się kąpać. Ja wiem, że tego nienawidzisz. Ja nie mogę z tego jęzora, patrzcie na niego. Irek. Kapi ci z pyska. Irek w ogóle, prawie w ogóle nie ma zębów, naprawdę. On ma, nie wiem, czy mi pokaże, ale no ma bardzo mało zębów, szczególnie z przodu, dlatego mu tak ten język chyba teraz wisi. No i pił. I po piciu zawsze koniom trochę język wystaje, ale jemu chyba trochę bardziej. <laughs> Nie mogę z niego. Okej, więc do kąpieli Arona będzie potrzebny mi szampon. Wiaderko, mam jeszcze taką szczotkę fajną, że tu się nalewa um, wodę z szamponem i wylatuje tędy. Wiecie, o co chodzi? I ściągaczka do wody. Ten szampon to w ogóle jest koncentrat, więc muszę go rozcieńczyć z wodą. Ej, czemu on nie leci? Ten szampon to w ogóle jest koncentrat, więc muszę go rozcieńczyć z wodą, ale on ledwo leci. Dobra, chyba styknie. Dobra, to trochę więcej. Tylko nie mogę tego wycisnąć. Masakra. Dobra, git. Chyba nie może być za dużo. Ja robię obornik u nas w stajni. Mam nadzieję, że coś słychać.
Dobra, to był chyba najgorszy poradnik y, mycia konia, jaki mogliście sobie w ogóle wyobrazić. Więc powiem wam to samo, co mówiłam podczas mycia, y, bo nic nie było słychać po prostu i muszę powiedzieć to od nowa. Więc jeżeli y, przyzwyczajacie konia do wody na myjce, bo jest zimna, to zaczynacie od nóg, coraz wyżej, coraz wyżej, coraz wyżej, y, ponieważ tak samo jak człowiek y, na przykład wchodzi, nie wiem, do jeziora, basenu, cokolwiek, to zawsze stopniowo się przyzwyczaja, a nie na raz. <laughs> Boże, Aron, co ty masz na grzywie? No, bo to może być po prostu dla niego nieprzyjemne i bez sensu jest nagle lać konia po grzbiecie. To jest dla mnie, no, słabe. No, a jak myłam Arona, to już wam mówię w jakiej kolejności co robiłam, więc zaczęłam od grzywy, ponieważ no, w grzywie jest syf i jakbyście umyli szyję, a potem grzywę, no to ten syf z grzywy spłynąłby z powrotem na szyję i to by było w ogóle bez sensu. Więc zaczęłam od grzywy, później przeszłam na całe ciało w sumie i umyłam mu ogon, a nóg i kopyt mu nie myłam, bo idziemy na ląży, a my tam mamy taki żółty piasek, więc e, nogi Arona i tak będą za chwilę brudne, więc umyję po prostu mu same nogi po ląży. Aron, zaplątałeś się, muszę cię uratować, czekaj. Podnieś girę. Noga. Aron! Dziękuję. A w ogóle śmiesznie, bo skończyłam myć Arona i poszłam sobie spod tamtej stajni i przestały jeździć traktory. Skończyli robić obornik wtedy, kiedy ja skończyłam myć konia. Więc mogłam w sumie najpierw go wylążować, a później go umyć i byście wszystko słyszeli podczas tej kąpieli, no ale już trudno. Idę zaraz z nim do stajni i wyczyszczę mu kopyta i ubiorę go na lążę i pójdziemy się lążować. Ale tak szybko. Okej, więc byłam tylko w stajni z Aronem. Aron, nie tarzaj się, błagam, nie rób mi tego. Nie, nie, nie. Możesz to robić na padoku, jak tego nie będę widzieć, ale nie teraz. Zapomnij. Tak więc byłam z Aronem w stajni. Aron, nie rób tego. Byłam mu tylko wyczyścić kopyta. Yy, I zmienić mu kantarek i zrobię mu taką lightową lążę. Nie tarzaj się, nie przy mnie, nie rób mi tego. Ja tego nie chcę widzieć. Dopiero cię wykąpałam. O, widzicie? Właśnie dlatego nie myłam nóg, bo już są żółte. I bez sensu jest myć dwa razy, więc umyję mu yy, później. Prawda, Aronek? Nie. Nie, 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 nie.
Ej, patrzcie, jak ten kanter się pięknie... <laughs> Jak ten kanter się pięknie błyszczy w słońcu. Ja nie wiem, czy to widać w kamerze, ale ja jestem zakochana po prostu. Hop! Dobry koń. Jezus Maria, jaki psychol, Aaron! Prrrr. Stój! Aaron! Ja muszę chyba wyłączyć nagrywanie. Iron już jest po lonży. W sumie to już całkowicie wysechł. Mam wrażenie, że jakoś po tej kąpieli jest jaśniejszy, ale nie wiem, pewnie mi się wydaje. Także idziemy umyć mu syry, wypsikać go sprayem na owady, odżywkami, nasmarować kopytka i, i nie wiem co jeszcze. Chyba nic, ale zobaczymy. Aaron, idziemy do stajni, chodź. Aaron chyba jeszcze nie chce iść do stajni, woli mieć wyżerkę. Dobra, Aaron, potem będziesz jadł trawę, jak będę robiła tobie żarcie. Ok. Chodź. Chodź. Uwaga, czas na mycie gir Arona oraz kopyt. Są strasznie brudne, muszę je najpierw zlać wodą i za chwilę umyję z szamponem. Syry już ma namydlone, teraz szczotą kopyta. Umyłam już Aronowi kopyta taką szczotką, nogi gąbką z szamponem i już jest czyściutki praktycznie cały. Dobra, uwaga, oto wszystko, czego będę jeszcze dzisiaj używać, czyli plaster w sprayu. Mm, to jest taka maść na grudę i na rany jednocześnie. Yy, odżywka do grzywy i ogona i ogólnie taki nabłyszczacz. Mam w ogóle miniaturową wersję, bo mi się skończyła, to normalna. Olej do kopyt, spray na owady i szczotka do grzywy. Okej, grzywa i ogon już są popsikane odżywką i rozczesane. W ogóle patrzcie, jaki ten ogon jest puszysty. Jak u fryza jakiegoś. I teraz biorę się za smarowanie kopyt.
Aron ogólnie ma kopyta do zrobienia, ale nasza pani Kowal się spóźnia. I pisałam do niej i dopiero w czwartek da mi znać, kiedy dokładnie będzie, więc jeszcze trzeba się przemęczyć z takimi kopytami, jakie są. Ale na szczęście nie ma aż takiej tragedii. Kolejna rzecz, jakiej używam, to jest plaster sprayu, ponieważ Aron to jest dziecko wojny i zawsze ma jakieś rany w padoku. Następnie taka maść, ona jest i na grudę, i na rany. On ma takie dziwne ranki tutaj na tylnych nogach, ale są. Yy, I nie wiem, czym to smarować, więc posmaruję tym. No i oczywiście spray na owady, bo strasznie żrą. Ja mam w ogóle taki spray, którego nie kupicie w Polsce, ponieważ no, nie ma takich w sprzedaży, ale on jest no, w miarę skuteczny, więc jak macie możliwość ściągnięcia sobie z zagranicy, to polecam, bo jest git. Zrobiłam mu jeszcze siatkę z sianem i idę go dać na padok, żeby się wytarzał, bo wiadomo, że to zrobi. Aron już na padoku. Ubrałam mu taki stary kantar i derkę siatkową, bo naprawdę strasznie gryzą owady. Co prawda wypsikałam go sprayem, ale wydaje mi się, że to za mało, więc ma jeszcze derkę taką z eskadrona. I zgubiłam od niej pasy pod brzuch, więc założyłam jakiś taki, co znalazłam, po prostu jeden pas, a drugiego nie ma. No i trudno. No i teraz tylko czekać, aż Aron się wytarza, bo myślę, że za chwilę to zrobi. Chociaż dziwne, że jeszcze się nie wytarzał, bo już chwilę stoi. Jezus Maria, Aron! Chciałeś mnie zabić, czy co? Dobra, wydaje mi się, że Aron sobie wziął moje słowa do serca, żeby się nie tarzał yy, i się dzisiaj nie wytarza. Mam nadzieję przynajmniej, bo nie po to cię kąpałam i psikałam wszystkim, co się da, żebyś ty teraz się tarzał. Więc jedz sobie tutaj i nie tarzaj się. Please. Czas jeszcze zrobić Aronowi oczywiście jedzonko, więc witajcie w mojej kuchni. Tutaj w ogóle jest wielki syf, naprawdę ogromny syf. Ja tu kiedyś sprzątnę. Pakę już sprzątnęłam, a to też zasługuje na porządek, ale to jeszcze musi dojrzeć do tego. <laughs> Dobra, najpierw sieczka. Czekajcie, muszę ją nałożyć. Dobra, cała miarka. Teraz Suplementy daję takie z Horseline'a. I pamiętajcie, żeby kupować oczywiście z moim kodem ARON dziesięć na Horseline'ie. To będziecie mieć zniżkę. Ja wam mówię, jakie daję suplementy Aronowi. To ogólnie jest dawka na jeden posiłek, a on dostaje takie dwa dziennie, więc ym, pierwszy to jest yy, Muscle Maker na mięśnie. Taki zielony proszek, on jest średnio smaczny z tego co widzę, Aron go tak średnio chętnie je, no ale zjada. Patrzcie, on w ogóle wygląda jak brokat. <laughs> Yy, Tendon Flex to jest suplement na ścięgna. Też dwie miarki tego sypię. I drożdże browarnicze, które tak okropnie śmierdzą takim serem. Ale Aron to je, więc chyba mu smakuje ser. No, więc to są suplementy. I jeszcze na to sypię paszę. I wtedy to się fajnie miesza i Aron to na pewno wtedy zjada. No a sieczkę w ogóle daję ze Spillersa, to jest taka sieczka dla grubych koni. Yy, a paszę daję z Hipolita i to jest w ogóle pasza bezzbożowa, bardzo wysoko energetyczna. Yy, I zamawiam to na Forhorses i tam też jest mój kod yy, i brzmi on M A pięć. No i w ogóle jeszcze dawałam yy, olej do tego, ale na razie robię Aronowi przerwę od oleju, więc tak wygląda jego posiłek. Jeszcze na pożegnanie mam dla Arona smakołyk, oczywiście z mojej kolekcji, proszę, smacznego. I nara Aron, jadę sobie od ciebie. No, dałabym ci, ale ty nie masz zębów, to ty tego przecież nawet nie pogryziesz, gościu. Tak, tak więc to jest właśnie to, co robię, kiedy nie siadam na Arona, czyli po prostu robię mu spa, e, albo w inne dni na przykład, nie wiem, czyszczę sobie w szafie ze sprzętem,
Przykład, nie wiem, czyszczę sobie w szafie ze sprzętem.
albo z jedzeniem dla Arona, tam w ogóle to ja muszę posprzątać, bo jest tragedia. E, no, dzisiaj Aron miał spa i go wykąpałam i teraz ja sama muszę się wykąpać, bo masakra po tym koniu. E, no, więc to by było na tyle. Pewnie spodziewaliście się, że będę robiła coś bardziej kreatywnego w tej stajni, na przykład, nie wiem, budowała bazę z siana albo, um, nie wiem, skakała przez przeszkody na nogach. Ale nie, ja takich rzeczy nie robię, ja jestem nudna i robię koniowi spa. Nara!